Cześć, Makopako. Co dzisiaj robisz?
Gościu, powiem tyle, czemu ty stoisz całe dnie i gapisz się w mój dom?
Wybierasz się do ogrodu? Możemy iść z tobą?
Nie wiem, czy się kamienie nie obrażą. No ale drogo z kartą moja Biedronka o 2% drożej.
To ok, pok, maki, paki. To jego gąbka i mydło. A to jest af, af.
Przepraszam, że ciągle kiwam głową, ale mam nerwicę.
I jeszcze trąbka.
No to jesteśmy gotowi, by straszyć sąsiadów. Znaczy myć kamienie. Przepraszam za pomyłkę, ale ten gość mi wbił na chatę z kamerą, gdy spałam. Dobra, zrobimy to samo, ale sąsiadom.
Ojej, kamienie.
Złapmy sobie te Pokemony i je zjedzmy. A raczej umyjmy.
Maka Paka zaraz umyje kamienie.
Ekscytująca chwila.
Telefon umyty. To tyle, moje teletubisie. Ja idę spać. Naura.